Witam wszystkich, dzisiaj pokażę Wam, jak hodować chromkę, a więc zaczynamy. A więc jak wiecie po tytule filmu, dzisiaj pokażę Wam mojego nowego pająka od Kuby Zająca, czyli chromkę. Dowiecie się również, jak go hodować. Niestety muszę nagrywać w tym miejscu, ponieważ jak ją przeniosę, no to może się przestraszyć i schować, przez co nie zobaczymy nic. Jak możemy zobaczyć, pająk jest bardzo ładny i posiada różne kolory. No to zacznijmy może od tego, jak takie pająki wyglądają. Więc jak możemy zobaczyć, są bardzo piękne i porządne. No i są też całkiem duże, ponieważ samica może dorosnąć do 7 cm DC, czyli długości ciała, a z odnóżami będzie to jeszcze więcej, natomiast samce są trochę mniejsze. Chromki naturalnie występują w Wenezueli i są tam endemitami, czyli jest ich bardzo mało, występują w jednym konkretnym miejscu, no i występują bardziej na terenach suchych, dlatego też pojemnik czy tam terrarium powinno być suche, a nie bardzo wilgotne. No i jak możecie zobaczyć, robią bardzo dużo pajęczyny. To wszystko to jest jej pajęczyna. No i w sumie w tym pojemniku ją kupiłam, więc nie wiem, jaki czas zajęło jej zrobienie tej pajęczyny. Ale z tego, co widziałam na filmie Kuby Zająca, no to chyba tak po 2 tygodniach zbudowała już mniej więcej taką dosyć dużą pajęczynę, a po miesiącu już była taka bardzo duża. No i tam ma z tyłu kryjówkę. Ale mam szczęście, no i u mnie ona jakoś nie chowa się do tej kryjówki, tylko stoi przeważnie albo tutaj, albo gdzieś tutaj. Ponieważ do odbioru była właśnie u Terra Gadziora, no i tam jak ją kupowałam, no to ona była schowana w kryjówce, no i dopiero jak ją wiozłam, to zaczęła powoli wychodzić, a odkąd ją mam, a mam ją około tydzień, no to ona ani razu jeszcze się nie schowała. No i mam nadzieję, że będzie to robić bardzo rzadko, ponieważ fajnie jak stoi i ją widać. Następna rzecz, jaką warto wiedzieć, to ile takie ptaszniki żyją. A więc samice mogą żyć nawet 15 lat, to jest bardzo dużo, natomiast samce tylko maksymalnie 2 lata po ostatniej wylince, więc jest to naprawdę bardzo mało. Nie pamiętam, ile ta dokładnie miała, natomiast wydaje mi się, że ona jest bardzo młoda, ponieważ tak Kuba Zając mówił na filmach, że wszystkie te chromki, które kupił do projektu chromka, były młode, dlatego ona jeszcze będzie żyć bardzo długo. Z 10 lat mi się wydaje, że jeszcze minimum pożyje. No i kolejne pytanie, czy chromki nadają się dla początkujących? Odpowiedź brzmi tak. Jest to wręcz idealny ptasznik na początek, ponieważ jest łagodny, sucholubny, no i naprawdę bardzo łatwo się go hoduje, plus jest ciekawy, ponieważ tworzy bardzo dużą pajęczynę.
Ponieważ na przykład taka Brachypelma hamori, która również jest pięknym ptasznikiem i też nadaje się dla początkujących idealnie, no to niestety widzicie, jest w tym terrarium dosyć długo, a pajęczyny tak naprawdę nie ma żadnej. Tu w rogu jedynie takie mikro coś, ale pajęczyny nie ma. Więc jeżeli chromka lubi sucho, no to należy jej zapewnić również niską wilgotność, czyli po prostu nie spryskiwać, ewentualnie spryskiwać tylko w jednym miejscu. Oczywiście ważna jest również miseczka z wodą, która jest trochę zapajęczynowana, ale jakoś ona z niej widocznie musi korzystać, ponieważ z tą miseczką też była kupiona. A jak nie chcecie miseczki, to ewentualnie można tak codziennie po malutkiej ilości gdzieś na pajęczynę trochę wody jej dawać, jednak miseczka będzie wygodniejsza. Natomiast temperatura dla takiego pająka to od 26 do 30 stopni w dzień, no i z takim malutkim spadkiem w nocy. No to skoro wiemy już takie podstawowe informacje, no to teraz pora się dowiedzieć jeszcze, czym taką chromkę karmić. No i tu większej różnicy nie ma, ponieważ karmimy ją tym samym co większość pająków, czyli różnymi owadami dostosowanymi do wielkości. Jak należy pamiętać, żeby nie były to owady z łąki, tylko kupione, ponieważ takie łapane mogą mieć pasożyty. No i za chwilę ją sobie nakarmimy, jednak jeszcze musicie się dowiedzieć, w czym należy ją hodować. Więc jak możecie zobaczyć, ma taki dosyć duży pojemnik i minimalne wymiary, jakie powinna mieć, to 30 na 30 na 20 albo 30 na 20 na 20. Takie powinny być minimalne. Tu ma trochę większe, chyba 40 na 30 na nie pamiętam ile. No więc tu ma taki trochę większy, no i taki powinien być. Ale też nie może być za duży, ponieważ wtedy się schowa, no i będzie się stresować, przez to nie wyjdzie. A jeżeli chodzi o rozmnażanie, no to chromki rozmnaża się bardzo trudno. Dlatego w projekcie chromka było ich tak dużo. A więc czy warto hodować chromkę? Według mnie bardzo warto. Jest naprawdę ciekawy ptasznik, bardzo porządny i naprawdę, jak możecie zobaczyć, jest bardzo piękny. Dlatego naprawdę warto ją hodować. A zaraz zobaczycie karmienie.
Jeśli film Wam się podobał, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. I w dzisiejszym odcinku to tyle.